Dobry wieczór, szczęść Boże. Witam wszystkich Was, każdą i każdego z Was, którzy zechcieliście uczestniczyć w tych rekolekcjach online, rekolekcjach, które zatytułowałem Uważność w nawróceniu. Początkowo te rekolekcje miały być skierowane do parafian jednej z podpoznańskich parafii. Z pewnych powodów te rekolekcje się nie odbyły, ale miałem wiele sygnałów osób z tej parafii, które pisały do mnie, żeby jednak te rekolekcje wygłosić w formie online, dlatego też właśnie te rekolekcje mają miejsce, ale oczywiście każda i każdy z Was niech czuje się zaproszony do tych rekolekcji. Ewangelie, które będą nam towarzyszyły przez te 3 dni, są Ewangeliami, które dokładnie przygotowałem na te rekolekcje parafialne. Dzisiejsza Ewangelia to Ewangelia o Samarytance. Spróbujcie wsłuchać się w tę Ewangelię, niech to słowo nas prowadzi, niech ono pierwsze do nas mówi, głosi, a potem kilka słów komentarza. Z Ewangelii Świętego Jana. Kiedy Jezus dowiedział się, że faryzeusze usłyszeli, iż więcej uczniów zyskuje i chrzci niż Jan, chociaż Jezus sam nie chrzcił, lecz jego uczniowie, opuścił Judeę i wrócił do Galilei. Musiał zaś przejść przez Samarię. Zbliżał się do pewnego miasta w Samarii zwanego Sychar, blisko pola, które Jakub dał swemu synowi Józefowi. A była tam studnia Jakuba. Jezus więc utrudzony drogą usiadł przy niej. Było to około godziny 6. Wtedy zbliżyła się kobieta, Samarytanka, aby zaczerpnąć wody. Jezus powiedział do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem przyszli do miasta, aby kupić żywność. Samarytanka odpowiedziała: jak ty, będąc Żydem, możesz prosić mnie, kobietę samarytańską, abym dała ci pić? Żydzi bowiem nie utrzymują kontaktów z Samarytanami. Jezus jej oznajmił: gdybyś znała dar Boga i wiedziała, kim jest ten, który do ciebie mówi, daj mi pić, ty poprosiłabyś go, a dałby ci wodę żywą. Odpowiedziała mu kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skąd więc masz wodę żywą? Czy ty jesteś większy od naszego ojca Jakuba, który dał nam tę studnię, sam z niej pił, a także jego synowie i trzody? Jezus jej oznajmił: każdy, kto pije tę wodę, znowu będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nigdy więcej nie będzie pragnął, ale woda, którą mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Kobieta powiedziała do niego: Panie, daj mi tę wodę, abym więcej nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Polecił jej: idź, zawołaj swojego męża i przyjdź tutaj. Kobieta oznajmiła: nie mam męża. Powiedział do jej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem 5 mężów, a ten, z którym teraz jesteś, nie jest twoim mężem. Zgodnie z prawdą to powiedziałaś. Kobieta mu odpowiedziała: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Nasi ojcowie Na tej górze czcili Boga, ale wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy go czcić. Jezus powiedział do niej: wierz mi, kobieto, że zbliża się godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będzie się już więcej oddawać czci Ojcu. Wy czcicie tego, którego nie znacie, my czcimy tego, którego znamy, gdyż zbawienie wywodzi się od Żydów. Ale zbliża się godzina i teraz już jest, gdy prawdziwi czciciele będą czcić Ojca w duchu i w prawdzie. Takich bowiem czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem i Jego czciciele powinni Go czcić w duchu i w prawdzie. Kobieta powiedziała: wiem, że przyjdzie Mesjasz, czyli Chrystus. Gdy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Jezus jej odpowiedział: ja, który mówię do ciebie, ja jestem Nim. Niejednokrotnie już nawiązywałem w swoich konferencjach, w rekolekcjach, w kazaniach do tej Ewangelii, także w kontekście uważności. Ale dzisiaj chciałbym spojrzeć na tą Ewangelię całkiem w inny sposób. W tym roku, na początku Wielkiego Postu, bardzo mocno dotknęły mnie słowa Jezusa, które oczywiście niejednokrotnie słyszałem, ale w tym roku jakoś szczególnie do mnie przemówiły. W środę popielcową słyszeliśmy fragment Ewangelii Świętego Mateusza i słowa Jezusa związane z modlitwą, z postem, jałmużną. I Jezus między innymi wypowiada takie słowa: umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, lecz Ojcu, który widzi to, co ukryte. A wcześniej słyszeliśmy: wejdź do swego pokoju, zamknij drzwi i módl się do swego Ojca, który jest w ukryciu, a twój Ojciec, który widzi także to, co ukryte. Jezus mówi: obmyj sobie twarz. Możemy sobie wyobrazić, że kiedy Samarytanka przychodzi w południe do studni Jakuba, gdy przychodzi Jezus także o tej samej porze, w ciągu dnia, w środku dnia, upał, skwar, możemy sobie wyobrażać, że na ich twarzach był pot, że ich twarze potrzebują ochłody. Nie tylko są spragnieni wody, ale można powiedzieć, że pewnie pierwszym takim ruchem, który chcieli może zrobić po przyjściu do studni, to obmyć sobie twarz. Obmycie twarzy, ukazanie twarzy. W Wielkim Poście, kiedy Jezus mówi umyj sobie twarz, to chce nam powiedzieć ukaż swoją prawdziwą twarz. Czy spróbuj dotrzeć do tej swojej prawdziwej twarzy. Albo jeszcze inaczej Jezus mówi, tak jak w kontekście tej Ewangelii, która jest relacją, jest spotkaniem. Pozwól mi, że wyruszymy w pewną drogę, w której będziesz mógł spojrzeć sobie w twarz, w której będziesz mógł zobaczyć w całej pełni swoją twarz. Pierwsze znaczenie słowa nawrócenie w Starym Testamencie oznacza zwrócić swoje oblicze. Zwróć, Boże, ku nam swoje oblicze, jest wołanie ludu. I Bóg, który też woła nawróć się, to znaczy zwróć swoje oblicze ku mnie. Zbawienie dokonuje się w relacji, zbawienie dokonuje się w spotkaniu pełnym uważności. Można w bardzo różny sposób głosić Ewangelię. Można do tej Ewangelii o Samarytance podejść w taki sposób, gdzie komentarzem będą słowa świętego Pawła: w porę i nie w porę, nauczaj, wykaż błąd. Wykazanie błędu, pewna nauka, która skupi się na takim moralizowaniu, na takim zaakcentowaniu pewnej powinności w nawróceniu. Ale jest też inny sposób nawracania. Myślę, że on jest bardziej jakby skuteczny. To jest pewna uważność. Pewna uważność, która prowadzi do nawrócenia. Uważność w relacji. I to się wydarza właśnie w tym spotkaniu Jezusa z Samarytanką. To znaczy Jezus ma umytą twarz, to znaczy Jego twarz jest wyraźna. On daje pokazać Samarytance swoją twarz. To nie jest twarz jakiejś statycznej religijności. Już nie mówiąc o tym, że to nie jest twarz jakiejś opresyjnej religijności. To nie jest twarz kogoś, kto stoi z dystansem i mówi, musisz się zmienić. To nie jest twarz, która wywołuje w nas pewien lęk. To nie jest twarz też, która udaje cokolwiek. To nie jest twarz no właśnie kogoś zdystansowanego wobec naszej sytuacji, tylko Jezus ukazuje Samarytance prawdziwą ludzką twarz. Jest Bogiem, ale stał się człowiekiem i wszystko robi w tym spotkaniu z Samarytanką, żeby pokazać jej tą ludzką twarz, twarz pełną uważności, twarz, która dostrzega człowieka, twarz, w którym jest to pierwotne błogosławieństwo, błogosławieństwo Boga, twarz, która przyjmuje, twarz, która jest pełna uwagi na całą naszą historię, która jest pełna uwagi na historię, która się dzieje, na pewien proces życiowy, w którym jesteśmy, na nasze przeżycia, na nasze myśli, odczucia. To jest twarz pełna uważności, pełna błogosławieństwa. Można powiedzieć, że ta uważność Jest pełna błogosławieństwa i ona jest drogą do nawrócenia. W ostatnim dokumencie watykańskim o błogosławieństwie czytamy: Błagająca ufność wiernego ludu Bożego otrzymuje dar błogosławieństwa, który wypływa z serca Chrystusa przez Jego Kościół. W swej tajemnicy miłości poprzez Chrystusa Bóg przekazuje swojemu Kościołowi władzę błogosławienia. Błogosławieństwo udzielone przez Boga ludziom i przekazane przez nich bliźnim przekształca się w inkluzywność, solidarność i budowanie pokoju. Jest to pozytywne przesłanie pocieszenia, troski i zachęty. Błogosławieństwo wyraża miłosierny uścisk Boga i macierzyństwo Kościoła, który zaprasza wiernych, aby mieli takie same uczucia Boga wobec swoich braci i sióstr. Łaska Boża bowiem działa w życiu tych, którzy nie pretendują, że są sprawiedliwi, ale pokornie uznają się za grzeszników, tak jak wszyscy inni. Jest ona w stanie kierować wszystkim zgodnie z tajemniczymi i nieprzewidywalnymi planami Boga. Dlatego Kościół z niestrudzoną mądrością i macierzyństwem przyjmuje wszystkich, którzy zbliżają się do Boga z pokornym sercem, towarzysząc im tymi duchowymi pomocami, które pozwalają wszystkim w pełni zrozumieć i urzeczywistnić wolę Bożą w ich egzystencji. To jest korzeń chrześcijańskiej łagodności, zdolności do poczucia bycia błogosławionym i zdolność do błogosławienia. Ten świat potrzebuje błogosławieństwa, a my możemy dawać błogosławieństwo i otrzymywać błogosławieństwo. Ojciec nas kocha i to jedyne, co nam pozostaje, to radość błogosławienia Go i radość dziękowania Mu oraz uczenia się od Niego, jak błogosławić. W ten sposób każdy brat i siostra będą mogli czuć się w Kościele zawsze pielgrzymami, zawsze żebrakami, zawsze kochanymi i mimo wszystko zawsze błogosławionymi. Twarz Jezusa wyraża to pierwotne błogosławieństwo Ojca, w którym Bóg kształtował nasze lico, kształtował naszą twarz miłością. Z miłości wypowiedział nas przez swoje słowo. I twarz Jezusa jest tym błogosławieństwem, które przywraca nam twarz. Jakby Jezus w rozmowie z Samarytanką okazuje jej twarz, przekracza te wszelkie takie różne bariery, które dystansują, które sprawiają, że ta twarz jest odległa. Twarz Kościoła, twarz ludzi wierzących, twarz religii, twarz pobożności. Jezus przekracza wszelkie granice, by spotkać się z Samarytanką i pokazać autentyczną, autentyczną twarz, ażeby także ona mogła dotrzeć do tej swojej twarzy.
Do twarzy, w której ona jest córką Boga, w której ona może zobaczyć swoją sprawczość, w której ona może zobaczyć, że jej życie jest w jej ręku i że zmiana w jej życiu wypływa z tego innego spojrzenia na samą sobie. Kiedy właśnie Jezus mówi: obmyj sobie twarz i potem mówi: wejdź do swojej izdebki, to znaczy wejdź do swojego wnętrza, gdzie nie musisz udawać, gdzie nie musisz chować się za kurtyną lęku, co o tobie myślą, jak na ciebie patrzą, jak ciebie odbierają, jak ciebie komentują, jak ciebie oceniają. Gdzie nie ma jakiejś maski, nie musisz zakładać żadnej maski, gdzie możesz się odsłonić przed sobą samym, przed sobą samą, przed sobą samym i możesz odsłonić się przed Bogiem w całkowitej wolności, dlatego że Bóg ma też odsłoniętą twarz. W ostatnich dniach w związku z sytuacją w Szczecinie związaną z ustąpieniem arcybiskupa Andrzeja Dzięgi z powodu jego rezygnacji, ale także w kontekście tych rekolekcji, które miały się odbyć pod Poznaniem, mam takie wrażenie, że my chrześcijanie i że Kościół też często boi się tej transparentności, boi się pokazania w taki bardzo, bardzo prostolinijny swojej twarzy, że nie ma prostych komunikatów, że nie ma takiej transparentności, że jest gdzieś jakaś gra, jest jakieś ukrywanie, jest jakaś dyplomacja, są jakieś słowa, które coś chcą powiedzieć, ale trochę chcą ukryć, że nie ma tej wyraźnej twarzy, że często w tych komunikatach związanych z różnymi sytuacjami kryzysowymi nie ma odwagi na taką wyraźną, jasną twarz. Bardzo mi tutaj przychodzą na myśl słowa księdza Tischnera, który w swojej pracy Fenomenologia spotkania pisze: Spotkać znaczy zawsze być twarzą w twarz. Dzięki spotkaniom osiągamy naoczność twarzy drugiego człowieka. Czym jest z kolei twarz? Twarz odsłania jakąś prawdę drugiego człowieka. Człowiek jest taki, jaką jest jego twarz. Twarz odsłania jakąś prawdę drugiego człowieka. Człowiek jest taki, jaką jest jego twarz. Twarz nie jest w tym samym, co wygląd człowieka i nie jest tym samym, co zasłona i maska. Wyglądy człowieka nie odsłaniają nam tego, kim jest człowiek. Twarz nie jest również maską. Zadaniem maski jest stwarzać ułudę twarzy. Twarz nie jest zasłoną.
Zasłona zakrywa twarz. Ani maski, ani zasłony nie powiedzą nam tego, kim jest człowiek. O tym mówi jedynie twarz. Myślę, że nie da się kogoś zaprosić do nawrócenia i nie można głosić prawdy o nawróceniu, jeśli w tym nie ma twarzy, jeśli w tym nie ma jakiejś transparentności, nie ma w tym pewnej prostolinijności, kiedy nie ma jasnych komunikatów, kiedy grzęźniemy w jakiejś nowomowie kościelnej, w jakiejś niedopowiedzenia, w jakimś języku dyplomacji. Ważne jest to, żeby Kościół miał taką jasną, umytą twarz w relacji do tych, którym chce głosić Ewangelię. Taka jest twarz Jezusa. Ona jest transparentna. Ona niczego nie udaje. Jezus nie prowadzi dialogu dyplomacji z Samarytanką, tylko to jest dialog serca, to jest dialog pewnej prostoty relacji, pewnego języka, używa języka prostego, który jest potrzebny do tego, żeby się spotkać. I także Jezus zaprasza Samarytankę. Przychodzi do studni i można powiedzieć, że ta studnia jest tą izdebką, o której Jezus mówi: wejdź do swojej izdebki, wejdź do swojego pokoju. Studnia Jakuba była z dala od ludzi. Myślę, że to było świetne miejsce do takiego prawdziwego spotkania Jezusa z Samarytanką, gdzie nie ma fałszywych spojrzeń, gdzie nie ma oceniających spojrzeń, gdzie jest spojrzenie doceniające. Wczoraj, 5 lutego, był Międzynarodowy Dzień Doceniania. I często może tak być, że jak mówił Filip Cembala wczoraj, że nie umiemy wypowiadać literki D. Nie mówimy docenianie, tylko ocenianie. I myślę, że często w stosunku do innych i w stosunku do siebie jesteśmy oceniający. Dlatego ta scena dzieje się na uboczu, gdzie nie ma niepotrzebnych świadków, gdzie nie ma tych, którym grozi założenie jakiejś maski, którym grozi ubieranie jakiejś maski oceniającej. Samarytanka jest Sama z Jezusem. Jezus jest sam na sam z Samarytanką i dlatego w tym spotkaniu jest pewien autentyzm i też Jezus zaprasza Samarytankę do pewnego autentyzmu. W którymś momencie w tym dialogu Jezusa z Samarytanką jest taki moment pewnej ucieczki, bo prawdziwe spotkanie, które dotyka naszych przeżyć, dotyka prawdziwego, autentycznego naszego życia, które nie jest właśnie jakąś dyplomacją, ale które dotyka także rzeczy trudnych w naszym życiu, dotyka także naszego grzechu, dotyka jakiejś nieprawdy naszej życiowej, jakichś nierozwiązanych, trudnych spraw. Dlatego często jest w nas taka pokusa, żeby uciekać. I też może tak być, że w relacji z Bogiem uciekamy w pobożność. Samarytanka widzi, że ta rozmowa prowadzi do tego, żeby dotknąć najtrudniejsze jakieś aspekty jej życia, żeby dotknąć tych najbardziej wrażliwych miejsc w jej sercu, w jej życiu. I wtedy ona mówi, czy ty jesteś prorokiem? I zaczyna się rozmowa o pobożności. Jezus mówi, ani nie w Jerozolimie, ani nie tutaj, ale w duchu i w prawdzie. W duchu i w prawdzie. Jest taka pokusa, żeby uciekać w pobożność i ta pobożność może też być pewną maską, którą zakładamy przed Panem Bogiem. Dlatego, że mamy jakiś fałszywy obraz Pana Boga, który powoduje, że się Go lękamy, że wydaje nam się, że On ma jakąś presję wobec nas, że On cały czas stosuje presję. Twoja modlitwa musi być taka, twoje życie musi być takie. Że jest nas często pewna wizja Boga, wobec którego cały czas trzeba zasługiwać, którego trzeba przekonać do błogosławieństwa, który nie jest nam jakoś życzliwy, który bardziej przypomina boskich, który przypomina bardziej nam takich greckich, pogańskich bogów, którzy wręcz są nieraz złośliwi. I pobożność może być taką pewną maską. O tym pisał Merton. Wiele z naszego wewnętrznego, pełnego dobrej woli, religijnego dialogu jest w istocie zasłoną dymną i pozorem. Jest po prostu samopotwierdzeniem się, a w ostatecznym rozrachunku jest czymś niewiele lepszym od samousprawiedliwiania się. Zamiast rzeczywiście spotykać się z Bogiem w wierze, w której nasza wewnętrzna istota stoi przed Nim obnażona, odgrywamy wewnętrzny rytuał, który nie ma żadnego innego celu niż odpychanie niepokoju. W Samarytance jest pewien niepokój i ona ten niepokój chce odepchnąć, dlatego idzie w pobożność. Czy ty jesteś prorokiem? Zaczyna rozmawiać o pobożności. Ale Jezus wraca Nie daje za wygraną, chce się spotkać z Samarytanką, a nie z jakąś spolegliwą maską religijną, którą nieraz zakładamy w relacji z Panem Bogiem. On chce z nią się spotkać w prawdzie jej życia, nawet jeżeli ona jest trudna i jest bolesna. I dlatego właśnie mówi w duchu i w prawdzie i potem ją pyta, no właśnie, pyta o jej relację. Mówi jej, że no miałaś 5 mężów, a ten mężczyzna, który w tej chwili z nim jest, nie jest jej mężem. I zaczyna się rozmowa o tym, co jest najbardziej istotne. Jest to moment odsłonięcia się, więc też pokazania swojego serca. Drugie słowo, które w Środę Popielcową nam co roku towarzyszy, to są słowa z proroka Joela: rozdzierajcie serca wasze, a nie szaty. To znaczy, że w Wielkim Poście też możemy skupić się na takim rozrywaniu szat, czyli że sobie narzucę jakiś post, wymyślę sobie jakiś post, wymyślę sobie jakiś rodzaj jałmużny. I oczywiście warto też myśleć i mieć taką wyobraźnię, w jaki sposób przeżyć post, co sobie odmówić, jakich może bodźców w Wielkim Poście unikać, żeby spotkać się ze samym sobą. Ale najważniejsze, myślę, najważniejszy post to jest ten, który pokazuje nam Ewangelia w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, czyli właśnie zmaganie się ze samym sobą. Ten post, który nie możemy wyreżyserować. Ten post, który oznacza pewną dzielność skonfrontowania się ze sobą samym. I Jezus mówi: otwórz swoje serce, miej serce nawet dla tego, co jest w twoim życiu trudne. Nie uciekaj przed tym. Nie uciekaj przed tym z powodu lęku, z powodu oceny, z powodu braku nadziei, że możesz to zmienić. Jezus dotyka serca Samarytanki w tej rozmowie, w której właśnie dotyka najtrudniejszego elementu jej życia. On chce jej pokazać, żeby ona miała serce dla samej siebie. Nie wiemy, jakie były powody, że miała aż tylu mężów, teraz jest ten szósty mężczyzna. Być może 5 mężów zmarło, a może po prostu ją zostawiali. Wiemy, że w tamtych czasach wystarczyło napisać list rozwodowy i już było po sprawie. Być może, że ona nosiła w sobie ból bycia 5 razy zostawioną. Nie wiemy, jaki jest powód, dla którego miała takie w sobie przeżycie no wielu, wielu relacji i teraz jest człowiekiem, który nie jest jej mężem. Może boi się ponownego zaangażowania, opuszczenia po raz kolejny. I tak sobie myślę, że Dociera do jej pragnień, dotyka jej serca, bo serce to są pragnienia. W jej jest pragnienie bliskości, pragnienie bycia przyjętą, bycia zaopiekowaną, bycia osobą, wobec której ktoś ma w sobie naprawdę głęboką uważność, niepowierzchowną. Być może, że ona trochę już nie ma dla siebie serca. Może sobie tak pomyślałem, że tych pięciu mężów i ten szósty mężczyzna to jest taki obraz kompulsywnej potrzeby bycia docenionej, zauważonej przez innych. Myślę, że każdy z nas to mniej więcej przeżywa też taką pewną kompulsywność w takim lęku, czy będę zauważony, czy będę doceniony, czy będę przyjęty, czy będę zaopiekowany. I kiedy Jezus dotyka tej jej pragnienia, schodzi z nią jeszcze głębiej do pragnienia, żeby ona odzyskała serce dla siebie. To znaczy, żeby ona była tą pierwszą i najważniejszą w jej życiu, która nią samą się zaopiekuje, która będzie miała dla siebie serce. Żeby ona siebie mogła przyjąć, nie oceniać, zaakceptować, zaopiekować się, zatroszczyć się o siebie. Dlatego potrzebne jest to zejście do tej swojej izdebki, do swojego pokoju, by być ze sobą, żeby tam się sobą zaopiekować. Że spotkanie z Bogiem, z Jezusem twarzą w twarz prowadzi do takiego odważnego bycia ze swoim życiem i zaopiekowania się sobą i odzyskania serca dla siebie. Bo czas Wielkiego Postu to jest czas, w którym mamy obmyć twarz, czyli mamy być uważni na siebie. Uważni na najgłębsze pokłady naszego serca. Także uważni na to, co w nas jest trudne, co jest bolesne, przed czym uciekamy. Uciekamy w pobożność albo uciekamy w ogóle od Pana Boga, uciekamy od siebie, uciekamy w zaangażowania, w szukanie ciągle nowych impulsów, bodźców, żeby nie być ze sobą. Tak jak uczniowie idący do Emaus, którzy nie mają dla siebie serca, którzy uciekają w jakąś krainę nieodczuwania. I Jezus przy tej studni, w której odbija się ich twarz, w tej rozmowie, w której odbija się piękna twarz Boga i piękna twarz człowieka, odnajduje odwagę, odnajduje siłę, odnajduje sprawczość, żeby widzieć samą siebie w obliczu Boga i żeby odzyskać serce dla siebie, tak jak serce Ma Bóg dla nas, który mówi pragnę, i to Jego pragnienie jest związane z tym, że Jego serce jest przebite, to znaczy, że Jego serce jest otwarte, że On nie rozrywa szat, jaki ty jesteś zły i musisz się nawrócić i powinieneś się nawrócić. Nie rozrywa szat, w których jest jakiś szantaż, presja, w którym jest jakiś dystans. Ale Jezus otwiera serce, ma dla naszego życia serce. Miejmy twarz dla siebie, miejmy serce dla siebie.